To był wielki dzień dla biedronek i pszczółek. Za nimi pierwsze zajęcia w polonijnym przedszkolu. Otwarto je uroczyście w niderlandzkim Brunssum w Szkole Polskiej imienia generała Sosabowskiego.
W sobotni poranek było tu jeszcze cicho, a potem zjawili się oni, prawie 30 przedszkolaków. Biedronki to grupa poranna, a pszczółki popołudniowa.
Jest to dla mnie bardzo ważne, istotne, żeby moje córki uczyły się języka polskiego i kształciły się dalej.
To pierwszy taki polonijny oddział dziecięcy w niderlandzkim Brunssum.
Daje to możliwość nauki języka polskiego tym najmłodszym, dzieciom w wieku od 3 do 6 lat, które poprzez zabawę uczą się języka polskiego.
A także poznają kraj swoich dziadków i rodziców, swoje korzenie i historię.
Szkoły polskie poza granicami ojczyzny mają olbrzymie znaczenie dla społeczności polonijnej. Tutaj Polonia czuje się bliżej ojczyzny.
Celem Ministerstwa Edukacji i Nauki jest objęcie jak największej liczby Polaków żyjących poza granicami kraju nauką języka polskiego.
To najstarsze i najbardziej